W dzisiejszym odcinku opowiem o głupich formach oszczędzania, których należy się wystrzegać. Przez słowo głupie rozumiem takie oszczędzanie, które zamiast prowadzić do zwiększania naszego kapitału, doprowadza do sytuacji, że koniec końców będziemy mieć mniej pieniędzy, więcej kłopotów oraz niższy komfort życia. Jeśli taka tematyka Cię interesuje i nie chcesz, aby Twoje wysiłki w tym kontekście szły na marne, zapraszam do słuchania dalej. Cześć, mam na imię Wiola i jak większość z Was, ja także nie jestem finansistką. Z wykształcenia jestem inżynierem, a finanse osobiste to moja pasja, którą chciałabym zainspirować również Ciebie do działania. Chętnie pomogę Ci przejść od chaosu, przytłoczenia i niewiedzy, jak zadbać o finanse w Twoim życiu, do świadomego zarządzania pieniędzmi, bez stresu i zajmowania się tym aspektem na pełen etat. Tak, abyś mogła cieszyć się życiem teraz, przy jednoczesnym zaopiekowaniu swojej przyszłości. Wydawać by się mogło, że nie ma czegoś takiego jak głupie oszczędzanie, że oszczędzanie zawsze prowadzi do tego, aby w przyszłości mieć więcej pieniędzy i żeby żyło się lepiej. No niestety. Czasem oszczędzając możemy sobie zaszkodzić i dzisiaj opowiem o trzech takich przykładach, z czego ostatni wydaje się być najważniejszy, także pozostań do końca. Pierwszym z nich jest oszczędzanie na swojej edukacji. Mam tu na myśli na przykład niezakupienie jakiejś książki, kursu czy szkolenia, a zamiast tego próba nauki przy wykorzystaniu tylko darmowych materiałów. I żeby było jasne, nie ma nic złego w uczeniu się z darmowych i łatwo dostępnych materiałów, a internet oraz biblioteka publiczna jest pełna darmowej wiedzy i warto z tego korzystać. Tyle, że na pewnym etapie lub w pewnych przypadkach darmowe, łatwo dostępne informacje mogą być niewystarczające. Książki, kursy czy szkolenia dostarczają nam usystematyzowaną wiedzę, transformując nas z punktu A do punktu B. W trakcie kursu czy szkolenia mamy możliwość zadawania konkretnych pytań, poruszania kwestii zawiłych, czy poznania ludzi znających interesujący nas temat, a na koniec możemy też liczyć często na jakiś certyfikat potwierdzający zdobytą wiedzę i umiejętności. Często ucząc się samodzielnie nie jesteśmy w stanie w szybki sposób zwiększyć swoich kwalifikacji, a przecież czas to pieniądz. W czasie, kiedy uczymy się samodzielnie i spędzamy nad tym wielokrotnie więcej czasu, moglibyśmy już czerpać korzyści w postaci wyższych przychodów, gdybyśmy zakupili produkt potrzebny do szybszego zdobycia interesujących nas kwalifikacji. Dodatkowo, w niektórych przypadkach sama wiedza nie wystarcza. Konieczny jest dokument potwierdzający nasze kwalifikacje. Takim pozornym oszczędzaniem zamiast zyskiwać finalnie, tracimy. Tracimy czas, pieniądze lub możliwości.
Drugim przykładem głupiego oszczędzania w mojej ocenie jest oszczędzanie na koszcie wysyłki. I wiem, przeleciało Ci właśnie przez myśl, co ta baba gada. Ale jak wyjaśnię, o co mi chodzi, to myślę, że wszystko stanie się jasne. I żeby nie było, sama często się na to łapię. Bo przecież robiąc zakupy online i wrzucając do koszyka tylko to, co chciałam kupić, często spotykam się z sytuacją, że paru złotych brakuje do zamówienia zwolnionego z kosztów przesyłki. I zaczyna się. Może dorzucę jakiś ciuszek, może dodatkowy t-shirt dla dziecka, dodatkowy trzypak różnych skarpet dla mnie bądź męża, no i spoko. Niby się przyda. Ale czy faktycznie? Czy ja faktycznie tego potrzebuję? Czy serio potrzebuję dodatkowych 3 różnych par skarpet, które potem i tak pogubią się w praniu? Zamiast zapłacić powiedzmy to 15 zł za wysyłkę, no niby kasa zmarnowana, to okazuje się, że kończymy z niepotrzebnymi rzeczami, które zabierają nam przestrzeń, czas, aby to wszystko posegregować i poukładać, albo są na tyle niepotrzebne, że gdzieś kończą zapomniane. I nie chodzi mi o to, żeby za punkt honoru sobie teraz postawić, że od dziś płacę za każdym razem za wysyłkę. Bo jest mnóstwo rzeczy, jak na przykład chemia czy kosmetyki, które spokojnie można domówić i potraktować jako zapas, czy nawet i ten t-shirt czy skarpety z mojego przykładu mogą być dobrą opcją. Ale warto każdorazowo się nad tym zastanowić, a nie odruchowo szukać, co by tu jeszcze do koszyka dorzucić, byle za przesyłkę nie zapłacić. Bo często myśląc, że zaoszczędziliśmy, finalnie zapłaciliśmy więcej za rzeczy, których i tak nie potrzebujemy. Trzecim z głupich błędów, a jednocześnie w mojej ocenie najważniejszym przykładem, którego zdecydowanie należy się wystrzegać, jest oszczędzanie na zdrowiu, szeroko pojętym. Chodzi mi o sytuację, kiedy mając na celu oszczędności, nadwyrężamy nasze zdrowie lub narażamy się na jego pogorszenie bądź utratę. Może się to odbyć poprzez kupowanie gorszego jedzenia, odwlekanie wizyty u lekarza, czy niewykonywanie badań kontrolnych oraz oszczędzaniu na sporcie, na przykład biegając w trampkach zamiast w butach do biegania, czy w zimie przesiadując na kanapie, bo na karnet na siłownię nam szkoda, a tą znajdującą się na zewnątrz przy pobliskim placu zabaw pokryło 20 cm śniegu. Zdrowie, jak i czas są w mojej ocenie aktywami najwyższej wartości i raz utracone nie są do odbudowania. Dlatego oszczędzanie na zdrowiu to najgorsza z opcji. Jedzenie słabej jakości żywności, nie dostarczanie potrzebnych składników naszemu organizmowi, nie reagowanie na symptomy wysłane przez nasz organizm po to, aby zaoszczędzić trochę pieniędzy, to bardzo zły pomysł.
Lepiej wydać na karnet na siłownię, wartościowe jedzenie czy wizytę kontrolną u dobrego specjalisty, niż potem na leki czy po prostu nie być w stanie dobrze albo co gorsza wcale pracować. Oszczędzając na tak ważnej rzeczy jak nasze zdrowie, a tym samym komfort życia, ryzykujemy, że nigdy z zaoszczędzonych pieniędzy nie będzie nam dane się cieszyć. Nie warto. Podsumowując ten krótki, ale turbo ważny temat, chciałam wspomnieć, że jest cienka granica między realnym oszczędzaniem a tym głupim. I tym odcinkiem chciałam zwrócić Twoją uwagę na trzy jego przykłady. Głupie oszczędzanie podczas zakupów może nam zagracić mieszkanie i koniec końców powodować, że wydajemy więcej pieniędzy. Pozorne oszczędności wygenerowane na edukacji mogą skutkować obniżeniem możliwości generowania wyższych przychodów, natomiast te na zdrowiu mogą nas doprowadzić do obniżenia komfortu i radości z życia oraz możliwości zarobkowych. Dziękuję Ci, że wysłuchałaś mnie do końca. Jeśli moje treści i sposób ich przekazu Ci odpowiadają, zapraszam do zaglądania tu regularnie, subskrybowania Kobiecej Strony Finansów oraz polecania mojego podcastu kobietom z Twojego otoczenia, aby jednocześnie pomóc moim treściom trafiać do szerszego grona odbiorców. Dodatkowo, jeśli po odsłuchaniu masz jakieś przemyślenia albo inne przykłady na głupie formy oszczędzania, to koniecznie podziel się nimi w komentarzu. Jeden podcast tygodniowo zawsze w niedzielę o 17:00 będzie się pojawiał. Jeśli masz jakieś sugestie albo pytania, zachęcam do wysłania maila na kobiecastronafinansów@gmail.com bez polskich znaków lub napisania komentarza pod filmem. Dziękuję i do usłyszenia następnym razem.